Witam Was, słoneczka. Przekaz od przodków i aniołów. Czwarteczek, czwartunia, dwudziestego listopad. Relacje rodzinne, koleżeńskie, przyjacielskie oraz znajomości. Relacje w pracy i praca. Związki małżeńskie i partnerskie. Singlaczusie słodkie, bąbelaczusie. Utrzymaj przestrzeń. Słuchajcie, nie pozwólcie zabierać sobie przestrzeni osobom, które będą próbowały wisieć na was. Pomagać jest rzeczą fajną, super, ale wy macie wreszcie znaleźć gdzieś umiar. Nie zajmować sobie też głowy problemem osoby cały czas, nie? Bo jak wy będziecie cały czas zajmowali sobie głowę, jak pomóc tej osobie, cały czas non stop kolor, to przeoczycie szanse, które będą się pojawiać na waszej drodze. Macie utrzymać swoją przestrzeń i macie wyznaczyć granice tym osobom, tak? Że jest dotąd, a nie dalej, że tu nie przekraczaj mojej przestrzeni, tu szanuj mój czas, który ja chcę poświęcić na swój rozwój, tak? Bo ktoś będzie próbował wisieć na was, że tak powiem kolokwialnie, no i e, niestety, ale przez to, że ktoś będzie próbował wisieć, wy nie zobaczycie szansy dla siebie, nie? Więc tutaj umiar zachować. Praca. Wycofaj się i doładuj. Nie wchodź w konflikty, e, nie oddawaj się emocjonalnie, tak, tej pracy, tak, że ciebie spalać będzie. Ty masz wycofać się i doładować. Czyli jakby gdzieś stać z boku. Robić swoje, oczywiście, ale nie wdawać się w dyskusję, w konflikty. Przyjdzie ktoś i powie, dobra, źle zrobiłeś, zrobiłaś, popraw to, nie? Dobrze, poprawię, okej. Macie wycofać te emocje. Nie dać się też wciągnąć w coś, bo może być tak, że osoba w pracy będzie próbowała też wampirzyć na was. I to nie tylko chodzi o pracę, ale o to, że będzie cały czas marudzić, czyli obniżać też waszą energię. Wy macie się wycofać, wy macie się doładować, wy macie zachować spokój i wyraźnie powiedzieć sobie, nie pozwalam, by w tym dniu negatywna energia w pracy mnie dopadła. Czy jak tam wy chcecie sobie powiedzieć swoimi słowami, tak? Macie wycofać się i doładować. Macie przede wszystkim zweryfikować swoje emocje, bo jak macie dobrą pracę, to jest ok. <clears throat> Natomiast jeżeli macie pracę, która was wyczerpuje, psychicznie w szczególności, to macie zobaczyć, że wy możecie się wycofać z tych energii, wy możecie się doładować, wy możecie uniknąć też konfliktu, tak, w tej pracy. A ci z was, którzy szukają pracy, na chwilę się zatrzymaj. Zobacz. Intuicja będzie podpowiadać ci inne wyjścia szukania pracy, ale musisz się zatrzymać, czyli wycofać się Jeszcze raz przeanalizować, jeszcze raz się rozejrzeć, zajrzeć w głąb siebie, bo tam jest odpowiedź, w którym kierunku ci z Was, którzy szukają pracy, powinni iść. Kochani, ja robię często gęsto plan duszy dokładny i tam też wycho- wychodzą pewnego rodzaju predyspozycje czy też wskazówki. Ok. Pary małżeńskie, pary i związki małżeńskie. Zaufaj wyższym siłom. No i teraz ktoś, kto ma naprawdę trudny i ciężki związek małżeński czy partnerski, powie, no ta baba teraz mi będzie tu gadać. Słuchajcie, nic nie dzieje się bez przyczyny. Jeżeli wy już nie chcecie być w tym związku, ten związek, ta relacja was uwiera od dłuższego czasu, bo to nie chodzi o to, że raz się pokłóciliście czy dwa, to wy macie zaufać wyższym siłom. To jest karma, którą odpracowywujecie, ale to od was zależy, kiedy zakończycie odpracowywanie tej karmy i rozpoczniecie nowy etap w życiu. Od was to zależy, czy wy będziecie tkwić w tym. To jest siła wasza. Zaufaj wyższym siłom, zajrzyj w głąb siebie. Natomiast jeżeli macie dobre związki partnerskie, małżeńskie i gdzieś tam jest lekkie tąpnięcie, to też to tąpnięcie jest po to, żebyście, ja to powiem takimi prostymi słowami, złamali rutynę czymś. Jakąś drobnym takim, wiecie, gestem złamać rutynę. Ja to już powiem nawet porwać tą <laughs> osobę gdzieś, na przykład, nie wiem, na spacer, czy zrobić niespodziankę. Czyli macie wszyscy zaufać wyższym siłom. Problemy, które się będą pojawiać w związkach małżeńskich i partnerskich, które nie są toksyczne, są po to, żeby powrócić do tego, co zostało zatracone, bądź wprowadzić coś nowego w waszej relacji. Singlaczusie, bombelaczusie. Czekaj na ważne informacje. Singlaczku, jeżeli wy czekacie na informacje od jakiejkolwiek osoby, to cierpliwość, spokojnie poczekać i zobaczyć. Przede wszystkim, jeżeli ta osoba pojawia się i znika, to już jest jakiś sygnał, że ta osoba na przykład nie chce trwałej relacji. Wy macie zajrzeć w głąb siebie, bo wkrótce dostaniecie informację, która rozjaśni Wam sytuację, jeżeli chodzi o te relacje. Ale i też zarówno, słuchajcie, koleżeńskie i przyjacielskie. Singlaczki mają czekać na ważną informację. A ja Wam oczywiście życzę cudownego dnia.